Wczoraj słyszeliśmy przypowieść o krzewie winnym. Wiemy doskonale, że zostaliśmy w ten krzew winny włączeni wówczas, kiedy przyjęliśmy sakrament Chrztu Świętego. I w ten krzew winny również ponad tysiąc pięćdziesiąt pięć lat temu została włączona nasza ojczyzna. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku książę Mieszko Pierwszy wraz ze swoim dworem przyjął chrzest i w ten sposób został włączony do Kościoła Bożego. Już na początku właśnie tego całego dzieła w sposób szczególny nasza ojczyzna i nasi przodkowie tak mocno wpatrywali się w Maryję. I poprzez wieki powielokroć zwracali się właśnie do niej o wstawiennictwo w różnych sytuacjach. I my także to dziedzictwo pragniemy nieustannie podejmować. Gdybyśmy teraz tutaj przeprowadzili sondę w Kościele, kto kocha Maryję, to myślę, że sto procent by odpowiedziało tak, bardzo kocham Maryję. Chcę się w nią wpatrywać po to, by ją naśladować i w ten sposób zbliżać się do Pana Jezusa. I dobrze, że w sposób szczególny nasz naród obrał sobie Maryję za królową, bo jest to królowa, która wskazuje na prawdziwego króla, a jest nim Jezus Chrystus. Dzisiaj w Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, Pan Jezus daje nam matkę, po to, byśmy nią nieustannie się, tą Maryją właśnie starali się żyć, czyli naśladować. Bo kto naśladuje Maryję, ten zbliża się do Pana Jezusa. I o to chodzi w naszej wierze. Nie mamy tylko modlić się przez wstawiennictwo Maryi, nie mamy tylko tworzyć pięknych obrazów, wspaniałych pieśni, ale nade wszystko mamy żyć duchem maryjnym. Wracamy myślami do pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego. To właśnie tutaj wiele osób w naszej parafii zawierzyło swoje życie Maryi i pragnie tym właśnie zawierzeniem nieustannie postępować. Pragnie właśnie w sposób szczególny Maryję naśladować. I to jest piękna postawa, bo my potrzebujemy autorytetów, potrzebujemy wzorców do naśladowania. Człowiek, jeśli nie ma dobrego wzorca, to wtedy szuka w jakimś innym środowisku i to wtedy może sprowadzić właśnie pewnego rodzaju katastrofę, ponieważ wybieramy wzorce, które nas prowadzą do zła, a nie do dobra.
Módlmy się dzisiaj podczas tej Eucharystii właśnie o to, byśmy w sposób szczególny każdego dnia starali się naśladować Maryję. Żebyśmy starali się też poznawać jej cnoty, czyli cechy, którymi ona się charakteryzuje. I w ten sposób byśmy coraz bliżej się starali dojść, starali się dojść do Pana Jezusa. To jest dla nas wielkie, wspaniałe, ale zarazem także i trudne zadanie. Ale z Bożą pomocą jest ono możliwe. Śpiewaliśmy w psalmie: Błogosławiona jesteś, córka, córko przez Boga Najwyższego, spomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi. Niech także w naszym sercu zrodzi się dziękczynienie za to, że mamy Maryję, że Bóg chciał także dla swojego Syna matkę i że Syn Boży podzielił się matką także z nami, po to, byśmy mogli odnaleźć drogę do Jezusa, żebyśmy w sposób ludzki postarali się właśnie tę drogę odnaleźć do właściwej drogi, jaką jest Chrystus, który mówi o sobie: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dzisiaj także podczas tej mszy świętej modlimy się za maturzystów. Wiemy, że oni teraz przeżywają trudne chwile. Najpierw z powodu pandemii, ze względu na trudności w nauce, a teraz jeszcze egzamin także w niełatwych warunkach, ponieważ jeszcze ta pandemia trwa. Ale są tutaj z nami, czy bezpośrednio na mszy świętej, tutaj w kościele, czy także łączą się za pośrednictwem internetu. Pragniemy im wszystkim powiedzieć: Pan Jezus jest z wami. Pragnie was wspierać. Nigdy w tym wszystkim nie jesteście sami. Nawet gdy się nieraz kłębią czarne chmury w postaci różnych myśli, które niepokoją serce, to pamiętajcie, że Bóg jest większy, że wszystko można przejść razem z Nim. Niech dzisiaj w sposób szczególny was także umocni Maryja, która w swym tytule Stolica Mądrości będzie dla was pomocą. Ona także chce dla każdego człowieka dobra, a zwłaszcza w sposób szczególny dla tych, którzy teraz przez jej wstawiennictwo pragną wypraszać potrzebne łaski. Jezus daje nam nadzieję, Jezus daje nam odwagę, Jezus daje nam siłę, a zwłaszcza Jezus daje nam prawdziwą miłość. A jak wiemy doskonale, miłość wszystko zwycięży. To właśnie ta miłość, która przyszła na świat, zwyciężyła grzech, śmierć i szatana. Dlatego chcemy tej miłości nieustannie zawierzać także wszystkie nasze sprawy.
bo Jezus jest zawsze z nami. To właśnie w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy, że Jezus nazywany jest Emmanuelem, czyli Bogiem z nami. Niech ta chwila ciszy po kazaniu będzie okazją do tego, żeby na nowo powiedzieć Jezusowi: dobrze, że ze mną jesteś. Dziękuję Ci, że jesteś przy mnie. Dodaj mi odwagi, dodaj mi siły. Nie chcę się bać, nie chcę się lękać, bo jesteś ze mną, jesteś Bogiem z nami. I niech Maryja także będzie naszą orędowniczką w każdym momencie, czyli tą, która za nami się wstawia, bo ona zawsze nas doprowadzi do Jezusa po to, żebyśmy doświadczyli prawdziwej miłości i doświadczyli prawdziwego pokoju serca.